Dzień dobry, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości najnowszego portalu informacyjnego Oleśnica TV. Ostatni weekend był dla oleśniczan czasem pełnym fascynujących wydarzeń i imprez. W niedzielę zakończył się finał drugich ogólnopolskich mistrzostw charakteryzacji In the Jungle. Można było podziwiać wiele niesamowitych dzieł artystów charakteryzacji, jednak jury mogło wybrać jedynie trzy prace. Komisja do głównej nagrody nominowała Annę Chwieralską z Jarocina za jaszczura. Następne miejsca zdobyły kolejno Magdalena Kocik z Radomska za papugę i Barbara Bonus ze Świętochłowic za zebrę. Gratulujemy zwycięzcom i życzymy dalszych sukcesów. W niedzielę odbyła się impreza charytatywno-sportowa Cała Polska biegnie dla Lewego. W biegu wzięło udział ponad 100 oleśniczan, wspierając rehabilitację Artura Lewickiego poprzez dobrowolną opłatę startową. Wyjątkowymi gośćmi wydarzenia byli ratownicy medyczni, którzy udzielili poszkodowanemu pierwszej pomocy. Również sam Artur wraz ze swoimi najbliższymi zaszczycili imprezę swoją obecnością. Wzruszona rodzina dziękowała za tak liczny udział w akcji. O kolejnych imprezach na rzecz Artura będziemy informować na bieżąco. Niedziela była również świętem osób niepełnosprawnych. Uroczystości z okazji siódmego Dnia Godności Osób Niepełnosprawnych zaciekawiła wielu oleśniczan. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie zadbało o atrakcje dla najmłodszych i tych starszych. Plac Zwycięstwa pełen był straganów z pachnącymi przysmakami, rękodzielniczymi wyrobami, a tuż przy fontannie stał wóz strażacki, który dzieci mogły zobaczyć nawet od środka. Strażacy chętnie rozmawiali z dziećmi i ich rodzicami. Nie zabrakło również występów osób niepełnosprawnych, którzy zaprezentowali swoje talenty. Zwieńczeniem wszystkich atrakcji był koncert znanej grupy rockowej Lombard, który zintegrował pod sceną świętujących swój dzień i ich gości. Przed nami kolejne wielkie i ciekawe wydarzenie. W dniach od 13 do 14 i od 20 do 21 września odbędą się obchody 22 Dni Dziedzictwa w Polsce pod hasłem Dziedzictwo – źródło tożsamości. Z tej okazji zorganizowano m.in. piąty jarmark regionalny Sycowskie Smaki Tradycji w Sycowie, wystawę Piastowie w Bierutowie, wystawę starych pocztówek w Dobroszycach, a także warsztaty dla dzieci Bogactwo Różnorodności, czyli o związkach oleśnickich wspólnot religijnych z książką w Oleśnicy. Zapraszamy.
Już 20 września następna sportowa impreza. Przed nami 30. jubileuszowy Międzynarodowy Bieg Uliczny o memoriał Bogusława Psujka. Swoją obecność zapowiedziały m.in. takie gwiazdy sportu jak Bogusław Mamiński, Jacek Wszoła, Grzegorz Gajdus, Henryk Nogala czy Marian Woronin, a także wielu zagranicznych mistrzów. Trasa przebiegać będzie ulicami miasta ze startem i metą na Placu Zwycięstwa. Zapraszamy wszystkich biegaczy do udziału w sportowej zabawie. Fanów muzyki na żywo zapraszamy na koncert Kolberg Fortuny 24 września o godzinie 18 w sali widowiskowej Mokis. Maciej Fortuna to polski trębacz, kompozytor jazzowy i producent muzyczny. Współtworzy duet wykonujący muzykę elektryczną, a także duet akustyczny. Prowadzi trzy kwartety: akustyczny, etniczny i elektryczny. Nagrał ponad 30 albumów oraz odbył szereg koncertów na całym świecie. Zapraszamy na koncert, który z pewnością zaskoczy niejedną niespodzianką. Bilety w cenie 10 zł do nabycia w Mokisie. Pomimo tego, iż wakacje się skończyły, Oleśnica nie zapomina o swoich mieszkańcach i organizuje wciąż nowe imprezy. O kolejnych wydarzeniach będziemy informować w piątkowym wydaniu wiadomości. Zapraszamy do oglądania naszych programów, a także do polubienia naszej strony na Facebooku, gdzie znajdziecie informacje o wszystkich aktualnych akcjach naszego portalu Oleśnica TV. Dziękuję za uwagę, Zuzanna Kaspryszyn.